Witam wszystkich serdecznie w czytaniu na miłość. Zobaczmy sobie na styczeń 2024 roku w zakresie miłości dla związków, czyli dla osób, które są w jakimś partnerstwie, związku małżeńskim, partnerskim, po prostu mają kogoś, tak? Wybierzcie sobie od lewej do prawej opcję. Pierwsza opcja, druga opcja, trzecia opcja. Pamiętajcie, że czytania są ogólne, więc wcale nie muszą z Wami rezonować. Bierzcie to, co pasuje, resztę zostawcie. Odkładamy sobie 3, 2 i przechodzimy do jedynki. Co tutaj chce być Wam przekazane dla osób, które są w związkach na styczeń 2024 roku? Co będzie pomagać, a co by Wam przeszkadzało? Dobrze, moi drodzy, tutaj u Was może być różnie. Ogólnie w styczniu bardzo mocno będzie miało wpływ to, co na zewnątrz, na Waszą relację. Może być tak, że Wy będziecie pracę albo jakieś takie problemy, które nie są w związku, przekładać właśnie na związek, czyli na przykład w pracy będą jakieś problemy, w Waszej rodzinie będą jakieś problemy, pokłócicie się z przyjaciółką, będziecie mieli gorsze samopoczucie, przeziębicie się i będziecie właśnie tak bardziej gorzej się czuli, tak? I to będziecie właśnie przekładać na związek. Tutaj będziecie szukali dziury w całym, tak? Albo to Wasz partner, partnerka tak będzie właśnie robiło. Czyli tutaj dosyć mocno czynniki zewnętrzne wpływają i mogą zaburzać panującą harmonię w Waszej relacji. To, co będzie Wam, to, co Wam by pomagało, to po pierwsze, jeżeli Wam zależy, to popracować albo nad tym związkiem, albo nad sobą samym, tak? Popracować nad tym, żeby nie być osobą wybuchową, żeby nie przekładać właśnie tych emocji na tą relację, żeby w ogóle popracować nad swoimi emocjami, nad tym, w jaki sposób Wy te emocje z siebie wydalacie, tak? Czyli znaleźć taki złoty środek, znaleźć odpowiednią metodę na rozładowywanie swoich emocji. Co będzie w utrudnieniu? Myślę, że tutaj sprawy rodzinne. Ja właśnie tak. Myślę, że sprawy rodzinne nie dotyczące Waszego związku, czyli na przykład, nie wiem, w Waszej rodzinie rodzice się pokłócą, albo pokłócicie się z bratem, albo tutaj będą jakieś sprawy odnośnie majątku i tu jakby ta panująca dysharmonia w waszej rodzinie i jakiś problem będziecie przekładać na wasz związek, czyli będziecie podminowani i możecie łatwo wybuchać i to będzie rykoszetem właśnie się odbijało o waszego partnera czy partnerkę. Tutaj macie potwierdzenie, że ta osoba, z którą jesteście, was kocha i darzy naprawdę dużym i głębokim uczuciem, ale styczeń nie sprzyja waszej miłości. Styczeń jest czasem, gdzie będą jakieś trudności, gdzie będą blokady, ale to dotyczy nie waszego związku. W ogóle tutaj jest pokazane, że związek, on ma naprawdę dużą szansę na to, żeby rozkwitał. Tutaj to jest związek, który warto pielęgnować, ponieważ on pokazuje mi się w runie Ingwaz. Ingwaz to jest takie zasianie właśnie potencjału i powolny wzrost. Tu potrzeba czasu. To nie jest nic, co jakby pojawiło się szybko, nagle, tylko to rozwijało się tygodniami, miesiącami, latami i rozwija się nadal. Czyli to jest coś, co ma duże fundament, ma duży potencjał na to, aby być zbudowane na solidnych fundamentach, żeby ten związek był naprawdę taki, wiecie, że nic nie będzie w stanie go zburzyć. Jest to związek, w którym jest dużo takiej racjonalności. Może tutaj nie ma za bardzo okazywanych uczuć, nie ma za bardzo mówienia o tej miłości, takiej, wiecie, typu przytulanie, czy tutaj randkowanie, kwiatki, wyznania miłosne, patrzenie sobie w oczy. Może to nie być właśnie ten typ związku. Tutaj pokazuje się bardziej, że są takie gesty, na przykład, nie wiem, typu ubierz czapkę, bo jest zimno, czy zrobić Ci herbatę i tak dalej, i tak dalej. Takie, wiecie, bardziej takie racjonalne, gdzie niektórzy nawet nie odbierają tego jako formę miłości. No i tutaj właśnie jest pokazane, że los może nieźle zamieszać w waszym życiu, ale to jest w waszym takim życiu jakby poza tą miłością, a wy niestety nie umiecie tego oddzielić i tak jakby mieszacie też w waszym związku, więc ja bym tutaj szczególną uwagę zwróciła na to, że bez względu na to, co was będzie dotykało, co was będzie spotykało w waszym życiu, żebyście nie przekładali tych negatywnych emocji, tych trudnych emocji na wasz związek, bo tutaj naprawdę macie dużo oparcie w waszym partnerze czy partnerce i to ma duży potencjał na taki naprawdę trwały i solidny związek, ale pod warunkiem, że wy się nauczycie oddzielać. Jeżeli coś was dotknie w pracy, to nie wyżywajcie się później w domu. Jeżeli pokłócicie się z matką, z ojcem, z bratem, z siostrą, z przyjaciółką, przyjacielem, to nie wyżywajcie się na tym w domu, na swoim partnerze czy partnerce, tak?
Co chce być tutaj jeszcze dopowiedziane na styczeń? No właśnie, tutaj swoje serce po czymś, co Was dotknęło, spowodowało ból, łatacie. Więc gdzieś tutaj to serce jeszcze jest nie do końca uleczone. Macie też kubek kawy, czyli jakieś takie miłe spotkania też będą. No i wszystko zależy od Was. Wszystko tak naprawdę zależy od Was, jak to będzie dalej się toczyło. W każdym razie w samym związku jako związku powinno być naprawdę dobrze, ładnie i tak stabilnie. Natomiast Wy możecie w nim mieszać poprzez to, że w Waszym życiu w styczniu może być troszkę trudniej i gdzieś to też będzie odbijało się na związek. Natomiast karty mi pokazują, że macie tutaj tą osobę, która Was kocha, która Was wspiera, która chce z Wami być i która jest taka bardzo racjonalna. Chyba że Wam po prostu taki człowiek nie pasuje. Jeżeli potrzebujecie więcej okazywania miłości, więcej flirtu, więcej takiego, nie wiem, spontaniczności, no to tutaj już jest Wasza wola. Natomiast tu ten człowiek, z którym jesteście, pokazuje mi się jako ktoś, kto jest taki bardziej racjonalny, bardziej taki typ domownika, domatora. Także taki przekaz. Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne, więc jeżeli z Wami nie rezonuje, to nie dopasowujcie sobie tego na siłę. Pozdrawiam Was serdecznie i do usłyszenia w następnych filmikach. Witam wszystkie osoby, które wybrały drugą opcję. Z tej karty wynikałoby, że Wy jesteście kreatorami swojego życia i to od Was zależy, co napiszecie na tym płótnie, na tej białej kartce. Ale zobaczmy sobie, co na to runy. Odkładamy tutaj na bok. Co na to runy na styczeń 2024 w związkach. Okej. Dobra, to już wzięłam. Co będzie pomagało, co by pomagało, co by przeszkadzało. I mamy tak. No, chciałam tu powiedzieć, że macie przepiękne karty, gdyby nie ta Hagal.
Ogólnie to jest taka trochę sprzeczność. Mamy pokazaną parę, kobietę i mężczyznę. Macie wsparcie sił wyższych. Na spodzie jakby w tle czytania jest runa Hagal, czyli są to rozstania, jest to też burzenie. To, co będzie sprzyjało, to, co by Wam sprzyjało, pomagało, fechu, czyli to jest takie jakby ponowne zakochanie się w sobie, ponowne rozbudzenie tego płomienia miłości. To też są pieniądze, to jest też inwestycja czasu, uczuć, emocji. To, co będzie w utrudnieniu, nie widzicie pełnego obrazu, jesteście zapętleni w swoich myślach, jesteście zapętleni w swoim działaniu. Gdzieś tutaj macie jakby przysłonięte oczy. Jest inne wyjście z tej sytuacji, ale Wy tego nie widzicie. Tak jakbyście byli w amoku i po prostu patrzyli na drzwi, a ich nie widzieli, tak? Więc tutaj jakby są dwie ścieżki, dwie opcje. Jedna jest taka, że tutaj pokazują mi się bardziej chyba związki małżeńskie albo takie pary już naprawdę wieloletnie, które ze sobą żyją jak mąż i żona, jeżeli nie macie małżeństwa. I tutaj jest pokazane, że jakby ten związek, jeżeli w waszym związku były jakieś takie trudniejsze sytuacje, to jest to do odratowania. Bo tutaj pokazuje się, że należy coś zburzyć, ale ja tego jakby nie odczuwam na zasadzie, że musicie kończyć tą relację, że to nie czuję tutaj jakby zakończenia w tej runie Hagal, że w styczniu Wam się związek rozpadnie, tylko na zasadzie, że coś należy jakby zburzyć, wyciąć, coś jest zgniłe, coś jest niewłaściwe i to Was blokuje w miłości. Tutaj można by odrodzić to na nowo, tak widzicie. Tutaj burzymy, a tutaj odradzamy na nowo, czyli może jakieś takie wybaczyć komuś coś, może kiedyś była w tle jakaś zdrada na przykład, albo jakieś takie zranienie głębokie, z którego nie potraficie się podnieść. To tutaj jest pokazane właśnie, że jeżeli Wy to odseparujecie od tego związku, wybaczycie, zamkniecie te drzwi raz na zawsze, to naprawdę w tym związku może pięknie odrodzić się. Tu jest jakaś bardzo głęboka rana, coś, co zostało, coś, co po prostu Was jeszcze boli. I druga opcja jest taka, że jeżeli Wy nie jesteście w stanie tego wybaczyć, jeżeli Wy nie jesteście w stanie od tego się odciąć, no to wtedy najlepszą opcją będzie jakby zakończenie tego związku. To wszystko zależy od Was. To jest puste, tak? Tutaj można narysować, co się chce, więc albo rysujemy od nowa miłość, albo ją kończymy i tworzymy związek z kimś innym. I w każdym razie ten związek jest do odratowania. I ja tutaj właśnie tak widzę, że tu naprawdę można by to wskrzesić, można by zakochać się od nowa, można by stworzyć coś naprawdę pięknego, Ale to od Was zależy, czy Wy jesteście w stanie wybaczyć. Albo to była naprawdę zdrada, taka fizyczna, albo to było jakieś ciężkie oszustwo, zatajenie czegoś, coś, co spowodowało u Was taki ból i wyrwę w sercu, że to Was jakby uśmierca każdego dnia, uśmierca Waszą miłość. I tutaj to tylko od Was zależy. Jeżeli wybaczycie, można to pięknie naprawdę odbudować i stworzyć coś super. Natomiast jeżeli nie jesteście w stanie wybaczyć, no to jedynym sensownym wyjściem z tej sytuacji jest rozstanie się, bo ranicie siebie nawzajem, tak? I z każdego dnia jakby stajecie się coraz bardziej zgorzkniali. Więc no decyzja należy do Was. Nic więcej tutaj nie dopowiem. I co jeszcze chcę wyrocznia dopowiedzieć na ten styczeń 2024, jeśli chodzi o miłość w związkach? Klucz do serca. No, mamy tutaj potwierdzenie, że ktoś o tobie myśli. I chyba była jakaś kobieta w tle. No coś tutaj było z jakąś zdradą. Może mężczyzna, tak, jeżeli panowie słuchają. Jeżeli mieliście taką sytuację oczywiście, tak? Ktoś tutaj gdzieś namieszał. Może to też jest na przykład, nie wiem, no osoba trzecia, typu czasami to jest teściowa, mama, jakaś inna kobieta, w sensie nie żadna zdrada, ale nie wiem, z kimś się opiekuje. Czasami to też są po prostu dzieci z byłych związków i te kontakty z tymi partnerkami, partnerami z byłych związków. Więc tutaj no, jakaś była rana na sercu stworzona przez tą osobę, z którą jesteście i wy tej rany na chwilę obecną nie potrafiliście jakby zabliźnić, ale możecie to zrobić albo wybaczając i tak jakby zapominając to, co było i tworząc na nowo, ale tak szczerze, z głębi serca zapominając to, co było, tak? Już nie wracając w kłótni do tego, co było, tylko jakby tworzyć od podstaw, od nowa wasz związek, to wtedy to ma naprawdę piękne podłoże, bo tutaj mamy małżeństwo, parę, mężczyznę, kobietę, wsparcie sił wyższych. Tylko jest ta zawziętość, tak? Czyli jest to zapętlenie. Ja nie chcę widzieć, ja jestem tak zraniona, że ja nie chcę widzieć innego wyjścia z tej sytuacji, a wyjście jest, jest nawet kilka. Natomiast no, dla tych osób, które no, nie są w stanie wybaczyć, nie są w stanie zapomnieć, nie są w stanie jakby na nowo otworzyć się, otworzyć serca, zaufać, no to tutaj pokazuje się, że najlepszą opcją byłoby rozstać się, bo tak to po prostu siebie niszczycie nawzajem.
Taki przekaz ode mnie, pamiętajcie, jest to czytanie ogólne, jeżeli z Wami nie rezonuje, nie dopasowujcie sobie tego na siłę. Po prostu, jeżeli nie rezonuje, to tym razem nie musi zawsze rezonować. Tyle ode mnie, pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do usłyszenia w następnych filmikach. Pa! Witam wszystkie osoby, które wybrały trzecią opcję. No i tutaj macie wewnętrzne światło, najwyższe światło, tak? Czyli takie prowadzenie, myślę, że intuicja może mieć istotne znaczenie w Waszych związkach, takie przeczucie. Jeżeli coś czujecie od dawna, to może to być prawdą. Ale zobaczmy sobie, co runy chcą Wam powiedzieć na styczeń 2024. No i macie tutaj prowadzenie właśnie odgórne. No, macie tutaj też właśnie ten swój wewnętrzny głos, czyli dobre wglądy, jeśli chodzi o związki. Co będzie Wam pomagało w relacjach, a co będzie Wam utrudniało. I mamy jeszcze tło. Co by Wam pomagało? Rozpalić ogień namiętności, więcej takiej namiętności, więcej takiego jakby uczucia cielesności, podobania się, takiego, wiecie, adorowania siebie wzajemnie, flirtowania. To by Wam bardzo pomogło w związku, żeby tak jakby rozpalić ten ogień namiętności, tego pożądania, takiego, wiecie, żeby Was do siebie ciągnęło bardziej. To, co jest w utrudnieniu, co będzie Wam przeszkadzało, to być może zbyt takie racjonalne podejście do związku, zbyt takie bycie takim człowiekiem niespontanicznym, takim za bardzo kontrolującym, takim za bardzo, nie wiem jak to powiedzieć. Chodzi mi o to, że tutaj na pewno by Wam pomogło na przykład troszkę spontaniczności, troszkę takiego szaleństwa, na przykład, nie wiem, wyjechanie na jeden dzień gdzieś. Takie szalone, nikomu nie mówimy, mamy dzień wolny, to sobie pojedziemy gdzieś za miasto albo spędzimy ten czas tak, w taki szalony sposób, czy nawet w domu, ale tak jakoś tak inaczej niż zawsze, tak? A Wy jesteście takimi osobami do tej pory takimi bardzo racjonalnymi, że to nie wypada, a co ludzie powiedzą, a co dzieci pomyślą, a nam już w naszym wieku to może nie wypada, więc jakby wyjść z tej roli, tylko wprowadzić więcej szaleństwa i więcej takich rzeczy przyjemny, więcej przyjemności. Ogólnie w związku powinno być dobrze, powinno być fajnie. Pokazuje mi się, że będziecie właśnie gdzieś coś też celebrować, może niektórzy z Was mają jakieś rocznice na przykład. Tutaj jest taki czas dobrze spędzony, przyjazny. Może być też taka sytuacja, to dla bardzo nielicznych, dla bardzo, bardzo nielicznych, ale no to powiem, skoro mi się pokazuje, że jeżeli jesteście w takich patchworkowych rodzinach, albo na przykład wiecie, że wasz partner czy wasza partnerka ma dzieci z poprzednich związków, to tutaj w styczniu może właśnie jakby więcej być udziału tej trzeciej osoby, czyli tego byłego partnera czy byłej partnerki. I tutaj też mogą mieć miejsce jakieś sprawy urzędowe, jakieś załatwianie czegoś, na przykład, no nie wiem, może ktoś, jeżeli jest dziecko niepełnoletnie, to może jakieś tutaj zgody na coś, będą, może jakieś leczenie, jakieś dziecko będzie wymagało i tutaj muszą być jakby obydwoje rodziców coś podpisywać. Albo tutaj mogą być też takie właśnie sprawy dotyczące pieniędzy, że na przykład o podwyższenie alimentów albo o przydzielenie alimentów. Dla bardzo, bardzo, bardzo nielicznych osób może być taka sytuacja, że kobieta, czyli osoba, która mnie słucha, dowie się, że partner ma dziecko i na przykład on też mógł o tym nie wiedzieć, tak? Czyli tutaj może ktoś z przeszłości odezwać się, jakby tak wystąpić urzędowo, tak, o potwierdzenie ojcostwa, ale to jest naprawdę dla bardzo, bardzo nielicznych osób, także tutaj nie dopasowujcie sobie tego na siłę, nie myślcie teraz, że w styczniu jakaś kobieta nagle zapuka do drzwi i powie, że jestem matką twojego dziecka. No nie, nie, tutaj to jest do takich sytuacji, gdzie wy to no mniej więcej wiecie, tak, albo przeczuwacie, albo wiecie, że taka historia mogła mieć miejsce, bo na przykład wasz partner miał barwną przeszłość. Natomiast jeżeli nie, no to nie, no to tutaj ja widzę celebrację, świętowanie, może nawet, słuchajcie, jeżeli jesteście w związku, a nie ma ślubu, to może być taki bardzo spontaniczny, szybki ślub też w runie Mannaz i tutaj w połączeniu z Wunjo i jeszcze z Berkano, zwłaszcza ten ślub, gdzie na przykład wy, panie, dowiecie się, że jesteście w ciąży i tu będzie nagle taki szybki ślub. Może też być taka sytuacja. Ogólnie w związku powinien być rozkwit. Pomijamy te sytuacje takie, co są, myślę, że do nielicznych, no ale pokazały mi się, no to powiem. Powiedziałam.
Pomijając tę sytuację, to tutaj naprawdę w Waszym związku pokazuje się bardzo ładnie celebracja, może nawet gdzieś jakiś wyjazd w plener, bo wunio to jest takie właśnie celebrowanie na łonie natury, może jakieś spacery, słuchajcie, będziecie wprowadzać sobie, może gdzieś pojedziecie, gdzieś nad wodę. No i taka właśnie jakby wzrost Waszego związku, bo Mannaz to też mówi o wzroście, czyli wchodzimy gdzieś o poziom wyżej, awansujemy, na przykład, nie wiem, zamieszkujemy razem, albo poznajemy swoją rodzinę, zapoznajemy się z rodziną swojego partnera, może planujemy razem zamieszkać. No wiecie, takie po prostu gdzieś wchodzenie o poziom wyżej, awansowanie w Waszej relacji. Także ogólnie ładnie, pomijając tą historię taką specyficzną z dzieckiem. I co jeszcze chce być dopowiedziane? No właśnie, no jakieś takie wiadomości mogą przychodzić. Tutaj mamy właśnie pokazane, że jakaś szokująca wiadomość może przyjść, ale to też jest transformacja, czyli jakby tutaj mam potwierdzenie, że rzeczywiście może dotyczyć kogoś to z tym dzieckiem, także dowiecie się, że wasz partner ma dziecko, albo była partnerka będzie tutaj go sądziła o alimenty, podwyższenie alimentów, bądź będą jakieś takie tutaj przeboje związane z dzieckiem, w sensie, że będzie trzeba jakąś zgodę obydwojga rodziców podpisać, dlatego gdzieś będzie więcej tych byłych w waszej relacji, tam gdzie są dzieci. Jeżeli nie, no to tutaj pokazuje się, że troszeczkę w tej relacji będziecie widzieć jakby pewne takie rzeczy, które należy sobie uzdrowić, bo karta lustra mówi o tym, że ta relacja jakby odzwierciedla Twoje rany. Widzisz w tym człowieku to, co Ciebie boli tak naprawdę. Widzisz pewne rzeczy, pewne zachowania, które są Twoimi zachowaniami, nad którymi należy popracować i które należy zmienić. Mamy też kartę, która mówi, że zakończenie przynosi nowy początek i wzrost, transformacja, tak? I ja bym tutaj nie powiedziała, że to chodzi o takie, nie mam tutaj innych kart, które mówią o zakończeniu relacji na styczeń, więc tutaj nie. Ja bym powiedziała bardziej, że jakby zamknięcie pewnego etapu w związku przynosi nowy początek, czyli takie, wiecie, możecie też właśnie przechodzić tą transformację, na przykład razem zamieszkacie, albo kupicie coś na spółkę, tak? Coś takiego dosyć drogiego, typu samochód, może mieszkanie. Także taki przekaz i pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne, więc nie dopasowujcie go na siłę. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do usłyszenia w następnych filmikach. Pa!